Szanowni Państwo, wolność badań, wolność dyskusji, wolność myśli to te podstawowe elementy, które składają się na wolność uniwersytetu. To dzięki nim nasza wspólnota jest tak kreatywna i otwarta. Ale myśląc o tym, czasami zapominamy o jednym, że żeby skorzystać z tej wolności, trzeba być w uniwersytecie. Nie wystarczy być członkiem kadry, ale trzeba w tym uniwersytecie być, mieć możliwość włączenia się w życie tego uniwersytetu. Uniwersytet musi być uniwersytetem włączającym. To oznacza nie tylko troskę o tych, którzy potrzebują wind i podjazdów. Jest rzeczą głęboko zawstydzającą, kiedy musimy pomagać naszym studentom wejść na piętra w naszych budynków, bo nie mamy dla nich odpowiednich narzędzi, które pozwolą im samemu dostać się na odpowiednie miejsce, gdzie prowadzone są zajęcia. Nasi pracownicy, którzy nie są już tak sprawni, również mają podobne problemy. To nie powinno być miejsca. Mnie osobiście to zawstydza. Ale włączenie to także otwarcie na tych młodych ludzi, którzy zakładają swoje rodziny, którzy myślą o tym, że chcieliby mieć dziecko. Dziś, jeśli ktoś ma małe dziecko, musi sam, na własną rękę starać się o żłobek, starać się o przedszkole. Bardzo często powoduje to, że młode matki nie są w stanie kontynuować studiów. Bardzo często powoduje to, że młodzi doktoranci, mężowie i żony muszą opuścić studia, bo nie są w stanie pogodzić swoich obowiązków rodzinnych z prowadzeniem badań naukowych. Szczególnie dotyka to kobiety. Nie powinno to mieć miejsca. Tu i teraz mamy narzędzia, które powinny nam pozwolić, i gwarantuję, że to zrobię, zapewnić miejsca w żłobkach i przedszkolach dla tych wszystkich, którzy chcą być z nami. Wesprzeć tych, którzy chcą jednocześnie prowadzić życie rodzinne i prowadzić badania. To nie są rzeczy wykluczające się. Szczególnie dla kobiet, które powinny mieć pełną możliwość z jednej strony realizowania siebie jako naukowców, a z drugiej strony troski o rodzinę. Dotyczy to także tych wszystkich młodych mężczyzn, którzy są ojcami i którzy także powinni brać udział w życiu rodzinnym. Szanowni Państwo, to tylko dwa przykłady. Uniwersytet włączający to taki, który troszczy się o swoich członków, który jest z nimi. Uniwersytet włączający to my wszyscy. Tylko działając razem jesteśmy silni.